Redakcję arhn kropka E U wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
A R N dot E U.
Nie wiem, czym zgrzeszyłem za życia, ale najwyraźniej trafiłem do jakiegoś nieopisanego wcześniej kręgu piekła, gdzie już po wieki wieków będę testował kolejne wersje Grand Theft Auto pięć. Robię to już od niemal dziesięciu lat i gdy tym razem chciałem zerwać z tradycją, bo nie będę przecież płacił po raz szósty stu sześćdziesięciu złotych za dokładnie tę samą grę, bum! Rockstar ogłosił, że na premierę gra będzie kosztowała na P S pięć tylko czterdzieści złotych. No więc, a gówno, tu my idziemy znowu, żeby zobaczyć, co zmieniło się w Los Santos, bo przecież musiało się zmienić mnóstwo rzeczy, skoro Rockstar rozpalał swoich fanów kolejnymi zapowiedziami i trailerami, tak jakby to był jakiś kolejny krok w ewolucji marki. Niestety nic z tych rzeczy. Rockstar zrobił po prostu gloryfikowaną łatkę dla nowej generacji konsol, ale nie daje jej fanom za darmo, tak jak robią to inne firmy. Ba, w ogóle nie oferuje jej w formie łatki dla aktualnych posiadaczy, nawet płatnej. Jeśli masz już egzemplarz G T A pięć na P S cztery, to żeby cieszyć się nowymi funkcjami na P S pięć, musisz kupić grę jeszcze raz. Nie ma żadnej ścieżki aktualizacji. Więc wydawać by się mogło, że firma ma ku temu jakiś dobry powód i nie wiem, może gra wzbogacona została o nowe funkcje, jakieś nowe fabularne D L C. Absolutnie nic z tych rzeczy. To dokładnie to samo G T A, co na urządzeniach z zeszłej generacji. Jedyne zmiany dotyczą tu rzeczy związanych bezpośrednio z architekturą nowych konsol. No i wydaje się, że nowe wydanie jest jedynie pretekstem do dalszego rozdzielenia piątki od trybu online, który na nowych konsolach dostępny jest też jako oddzielna aplikacja działająca bez konieczności kupowania i posiadania trybu fabularnego. No więc co tak naprawdę się zmieniło? Kilka bardzo kosmetycznych rzeczy, które co prawda znacznie uprzyjemniają grę, ale nie powinny oznaczać konieczności jej kupowania całkowicie od nowa. Różnice widać już od startu. Od kliknięcia kafelka w menu do pojawienia się w grze na PlayStation pięć potrzeba trochę ponad trzydziestu sekund. To niemal pięć razy szybciej niż na PlayStation cztery, gdzie gra ładować potrafiła się nawet dwie i pół minuty. Widać natomiast, że ta wersja silnika Rage ma już swoje lata, bo zarówno na P C-tach z dyskami S S D, jak i na PlayStation pięć gra nadal ładuje się dużo dłużej niż większość współczesnych tytułów. Wyraźnie engine używany przez Rockstar nie radzi sobie z wydajnym ładowaniem dużej ilości danych. Natomiast fakt, że gra ładuje się kilkukrotnie szybciej, jest oczywiście zmianą na plus. Usunięto nawet konieczność oglądania za każdym razem intra, które do tej pory maskowało część ekranów ładowania.
Bezpośrednio w grze najbardziej uderzającym jest wprowadzenie trzech trybów graficznych. Na P S cztery gra zablokowana była do trzydziestu klatek na sekundę i rozdzielczości około tysiąc osiemdziesiąt p. Na nowej generacji tytuł startuje domyślnie w trzydziestu klatkach i cztery K. I przeskakując szybko z jednej wersji do drugiej widać tę zmianę. Na P S pięć wszystkie elementy są ładne, ostre i bez ząbkowania na krawędziach. Gra przypomina teraz dużo bardziej wersję pecetową na wysokich ustawieniach graficznych. Rockstar twierdzi, że ten tryb gry wspiera również ray tracing, ale nasze krótkie kilkugodzinne testy wskazują, że to bardziej białe kłamstwo niż prawdziwa implementacja technologii. Podczas gry nie znalazłem żadnego przykładu wykorzystania ray tracingu do generowania odbić. Tu wciąż wykorzystywane były stare cube mapy. Nie znalazłem dowodu na to, by ray tracing używany był też do oświetlenia. Żadne źródło światła nie dawało realistycznego odblasku na modelach bohaterów, dostosowując się jedynie do predefiniowanych schematów. Jedynym śladem ray tracingu, jaki znalazłem w całej grze, były cienie. I to nie wszystkie. Wiele elementów gry wydaje się korzystać z prebakeowanych w silnik cieni niezależnie od trybu graficznego, na przykład proporczyki wijące się na wietrze nie są raytrace'owane. Natomiast cienie rzucane przez oświetlane słońcem budynki są śledzone promieniami i widać to wyraźnie w różnicy między kanciastymi, twardymi krawędziami oryginału, a bardziej naturalnymi, rozproszonymi zaciemnieniami rzucanych promieni. Efekt jest praktycznie niezauważalny gołym okiem. Gra wygląda niemal identycznie przy włączonym i wyłączonym ray tracingu i jestem niemal przekonany, że dodanie tego efektu i tylko na pojedynczych elementach gry to stuprocentowy zabieg marketingowy. Bo ray tracing w grze faktycznie jest, więc nie ma tu kłamstwa, ale ponieważ dotyczy najwyraźniej tylko cieni i tylko czasami, oznacza, że na dobrą sprawę mogłoby go tu nie być wcale. Tak prezentuje się więc tryb jakości, czyli cztery K trzydzieści F P S i ray tracing. Nie widzę najmniejszego powodu, żeby pozostawiać go włączonym, chyba że kogoś chorobliwie jara ostrość każdej krawędzi w grze. Dużo bardziej sugerowałbym przełączyć grę w tryb wydajności, który odblokowuje klatkaż. W ten sposób gra osiąga po raz pierwszy na konsolach całkiem stabilne, przynajmniej poza filmikami, sześćdziesiąt klatek na sekundę, ale kosztem ostrości, bo gra dynamicznie zmienia rozdzielczość, by tę płynność utrzymać. No i wyłącza to też efekty R T. Różnica między pełnym cztery K a upscalingiem jest dość subtelna i sprowadza się do mniej ostrych krawędzi obiektów, podobnych efektem do antyaliasingu. W tym trybie gra działa najlepiej, łącząc płynność, jakiej nie było jeszcze na konsolach, z rozdziałką dużo wyższą niż na P S cztery i zbliżającą się do cztery K.
Jest jeszcze trzeci tryb, wydajności z ray tracingiem, który też próbuje utrzymać sześćdziesiąt klatek, ale spada z rozdzielczością jeszcze niżej. I biorąc pod uwagę, jak bezużyteczny jest w tej grze ray tracing, wydaje mi się nie wart świeczki. Dla mnie osobiście wygrywa wydajność bez ray tracingu, ale jeśli ktoś jest przyzwyczajony do trzydziestu F P S z poprzednich generacji konsol, to i opcja cztery K trzydzieści może od biedy być dla niego, no bo gra wygląda wtedy jeszcze ładniej. Rockstar twierdzi też, że podrasował nie tylko rozdzielczość, ale również oprawę graficzną gry i tu też mam mieszane uczucia. Z jednej strony wyraźnie widać, że elementy wolumetryczne, takie jak dym, wyglądają odrobinę lepiej, a i eksplozje są jakieś takie bardziej pękate. Ale jednocześnie niektóre tekstury pamiętają jeszcze czasy PlayStation trzy, na przykład tutaj rozmywająca się koszula Lestera, czy ta abominacja na kroczu Franklina. A i sama oprawa graficzna, w tym na przykład twarze, ciągle doładowujące się detale budynków i wyskakujące obiekty w tle, czy, co jest absolutnie skandaliczne, wciąż niedziałające lusterka w samochodach, dwuwymiarowe kwiaty na łąkach, czy płaskie tekstury udające klamki we wnętrzach wozów, trącą już zdecydowanie myszką. Zaczyna się odczuwać, że gra ta, choć miejscami wciąż zdumiewająca wizualnie, ma już niemal dziesięć lat i trudno byłoby przekonać kogokolwiek, że jest to produkcja z tej generacji. No bo nie jest. I to widać. Miłym jest dodanie obsługi H D R, najwyższa pora, oraz wsparcie dla funkcji kontrolera DualSense. Jest ono dość subtelne, ale przyzwoite. Pad reaguje na nierówności podłoża podczas jeżdżenia, a spusty w interesujący sposób pozwalają na kontrolowanie prędkości wozu. Spust odpowiedzialny za pedał gazu zaczyna stawiać odczuwalny opór w okolicach trzech czwartych wciśnięcia, gdy auto jedzie normalną uliczną prędkością. Dopiero jego dodatkowe dociśnięcie skłoni je do rozwinięcia pełnej prędkości. I jest to uczucie tak naturalne, że zauważyłem je absolutnie przypadkiem, dopiero po paru godzinach gry. W pewnych sytuacjach szybciej zmienia się również aktywnych bohaterów, ale szczerze to poza konkretnymi sytuacjami nie miałem z tym nigdy większych problemów, więc jest to poprawka mało znacząca. Największy problem tego wydania polega na tym, że jest dobre nie dlatego, że Rockstar zrobił tu jakąś świetną robotę z portem, a dlatego, że G T A pięć to po prostu wciąż spoko gra. To powinna była być darmowa aktualizacja dla jej posiadaczy na zeszłej generacji konsol. Nie widzę żadnego powodu, dla którego Rockstar powinien chować coś, co jest zwykłą, iteratywną łatką do gry za paywallem w sytuacji, gdy każdy, kto w G T A pięć chciał zagrać, miał milion okazji, żeby to zrobić. To dosłownie ta sama gra. Na pececie była nawet rozdawana za darmo.
Nie jest skopana jak Definitive Edition. Nie jest też ambitną rewolucją piątki dla nowego pokolenia. To po prostu G T A pięć na nowej konsoli. Można włożyć do konsoli płytę z P S cztery i ma się dokładnie to samo, tylko w trzydziestu F P S-ach, niższej rozdzielczości, bez H D R i ze znacznie dłuższym doczytywaniem. Kazanie kupować całej gry od nowa dla kilku kosmetycznych usprawnień na sprzęcie, który już odtwarza starszą wersję tej samej gry, to po prostu bezczelne żerowanie na fanach. W promocyjnej cenie czterdziestu złotych na P S pięć teraz jeszcze jestem w stanie to jakoś przeboleć czy zrozumieć. Gdyby ktoś miał teraz do wyboru używkę na P S cztery za cztery dychy kontra wersję na P S pięć w tej samej cenie, no to spoko, decyzja jest dość prosta. Niektóre firmy nawet pobierają opłatę dziesięć dolarów za Next Gen Patcha. To słaby zabieg, ale przynajmniej nie ewenement w branży. Ale sto sześćdziesiąt złotych w okresie popromocyjnym za garstkę usprawnień do niemal dziesięcioletniej gry to jest absolutny absurd. Nie jest to przecież ani remake, ani nawet remaster. Gdy G T A pięć wyszło na P S cztery, to chociaż dodano do niego kiść nowych aktywności w kampanii, więcej dzikich zwierzaków, całkiem nowy tryb F P P, czy związane z nim wnętrza samochodów. Można było polemizować, że jest to mimo wszystko jakiś tam nowy produkt na nowy system. Na P S pięć Rockstar życzy sobie niemałych pieniędzy nie za dodatkową zawartość, a za przywilej odpalenia gry z podstawowymi funkcjami dla tej platformy, takimi jak sześćdziesiąt F P S czy szybszym wczytywaniem, blokując na dodatek możliwość aktualizacji dla istniejących klientów. Nie podoba mi się to i uważam, że to kolejny niepokojący krok firmy, która już od jakiegoś czasu ignoruje oczekiwania własnych klientów. Czy wina stoi po stronie samego Rockstar Games, czy może raczej ich właścicieli Take-Two Interactive, które stara się wydusić z ich marek każdy ostatni grosz? Tego nie wiem, ale trudno nie obawiać się o przyszłość serii, która od jakiegoś czasu słynie co najwyżej z nieustannego odgrzewania tych samych kotletów.
Go drown yourself!
Oh man, this isn't happening.
Did anyone else
I feel so
Yeah.
What the fuck, dude?